Przez 10 trudnych dni Noble Sword, czyli szlachetny miecz, znajdował się w rękach żołnierzy wojsk specjalnych. Łącząc siły oddziałów z 15 państw, nasi specjalsi przeszli egzamin sprawdzający gotowość wielonarodowego komponentu operacji specjalnych do dyżuru bojowego w składzie sił odpowiedzi NATO w 2015 roku.
Głównym celem ćwiczenia Noble Sword było ocena naszych umiejętności w zakresie planowania, monitorowania i prowadzenia operacji specjalnych przez komponent sił specjalnych. W trakcie ćwiczenia były realizowane różne scenariusze, począwszy od przerzutu w obszar przeciwnika do niszczenia różnego rodzaju obiektów, naprowadzania środków napadu powietrznego na cele, sprawdzenie celności tych uderzeń i w końcu powrót żołnierzy do swojego ugrupowania.
Zespół otrzymał zadanie do działania na terenie przeciwnika, co podwójnie powodowało, że zadanie było trudniejsze do wykonania. Przede wszystkim sposób przerzutu na odległościach zbliżonych do rzeczywistych, czyli 500 km do celu, wymuszał użycie środków przerzutu powietrznego. W tej sytuacji był to samolot C-130 Herkules. Zostaliśmy przerzuceni drogą powietrzną, a metoda desantowania była realizowana poprzez metodę halo-haho, czyli skok z dużej wysokości, 4000 metrów, w warunkach nocnych, z pełnym wyposażeniem i uzbrojeniem.
W tej chwili siły specjalne NATO wydzielają siły odpowiedzi NATO i jako dowództwo komponentu będziemy tymi siłami dowodzić. Dlatego otrzymaliśmy ogromne wsparcie z innych państw, z 14 państw natowskich, które wspierały działania i dowództwa komponentu, i samego komponentu. Wydzieliły siły, środki do tego, żeby nasz komponent mógł w 2015 roku być komponentem sił specjalnych w siłach odpowiedzi NATO.
Wojska powstały 7 lat temu i ten krótki okres wystarczył, żeby osiągnąć światowy poziom wyszkolenia wojsk specjalnych, żeby stworzyć system szkolenia, ale system również dowodzenia, żeby w końcu po wielomiesięcznych przygotowaniach przygotować ćwiczenie certyfikujące i osiągnąć gotowość do działań jako siły odpowiedzi NATO 2015.